Największy talerz kebab w Polsce od słynnego króla Alibaby z TikToka. Przyjechaliśmy dzisiaj do podwarszawskiego Radzymina, do Relax Kebab. Wchodzę tam i pokazuję ci to cudo. W menu są różne wersje talerza. My decydujemy się na opcję pięć kilo z mięsem kraftowym, ale dodatkowo dobieramy mięso z kuli mocy, żeby mieć porównanie.
Ty jesteś wega, a mi nie potrzeba, tylko jedno głowie mam, kebab pięć kilogram.
Smakówka. Tak więc czas na ocenę smaku. U Alibaby obecnie są trzy rodzaje mięsa. Klasyczna kula mocy, kurczak robiony przez nich na miejscu oraz wołowina w płatach. Ja zdecydowanie wolę dobre mięso i ta kula mocy mi kompletnie nie siedzi, ale szanuję króla, że daje ludziom wybór. Połowę talerza zajmują frytki, które nie są posolone, a sosy podawane są osobno. Spróbowałem też kepsa za dwie dyszki z wołowiną, sosik mieszany. Dla mnie taki zwyczajny keps, chrupiący i picie, przydałby się chociażby lawasz do wyboru. Podsumowując, talerz jest ogromny, zdecydowanie jest to porcja na osiem do dziesięciu osób i mimo że nie ma jakichś wybitnych walorów smakowych, to można spokojnie odwiedzić ze znajomymi, chociażby dla samego show. A co ty sądzisz o takim talerzu gigancie? Daj znać w komentarzu.